I teraz będziemy już razem. Normalnie jak w tym, jak, jak w, Li- w Lizbonie. Jesteśmy ciutkę zaskoczeni, bo jedziemy teraz z San Francisco do Fresno. I w zasadzie tutaj te drzewka, które są po lewej stronie, to jest taki jakby pierwsza zieleń, która się pojawiła od dłuższego czasu, ponieważ aż po horyzont do tej pory po prostu wszystko wyglądało tak jak tu z prawej strony. Oczywiście dozwolona prędkość w Kalifornii dla samochodów osobowych na takich drogach wynosi sześćdziesiąt pięć mil na godzinę. To jest no lekko ponad sto kilometrów. Więc no mimo, że praktycznie nikt się nie stosuje do tego, stąd jadę sam, bo wszyscy mnie doganiają, prześcigają i jadą dalej. Natomiast no nie stać mnie już na to, żeby jakieś mandaty płacić.
Jakaś kopalnia.
Tutaj mamy z lewej strony jakąś kopalnię. Zobacz, jakie to są maszyny w ogóle.
Niesamowite.
Moja żona oczywiście już od wielu, wielu lat na wszystko mówi, że jest niesamowite. W Stanach nie obowiązuje coś takiego jak fast lane. Tutaj po prostu wolna amerykanka jest. Także warto wspomnieć, że e, bardzo ciekawe są na przykład zjazdy na autostradę, gdzie po prostu się zjeżdża i nie jedzie się wzdłuż autostrady, by włączyć się do ruchu, tylko jest po prostu zrobiony zjazd bezpośrednio w pas, który już istnieje i po prostu to jest jakaś kwestia taka umowna. I teraz zobaczcie, jest wjazd na autostradę i teraz jest cyk i nie wiadomo, kto ma pierwszeństwo. Jest po prostu włączenie się do ruchu. Koniec. Jestem rozczarowany stanem yy, autostrad w Ameryce. Z tymi, z którymi się spotkałem do tej pory. No. Są one gorsze niż u nas w Polsce. Idziemy zobaczyć, amerykański pociąg będzie jechał.
Co on, końca nie ma? Kolejny dzień. Niedziela. Dzień dobry. Rzeźko u nas. Około ośmiu dziewięciu stopni, a o świcie praktycznie rzecz biorąc było sześć siedem, bo wskazywało czterdzieści pięć Fahrenheita. No to obstawiam, że to jest takie sześć siedem stopni. Słoneczna Kalifornia. Dojechaliśmy na miejsce Sequoia National Park. W tym momencie wskazuje trzydzieści cztery stopnie Fahrenheita, to będzie jakiś jeden stopień ciepła. Widzieliśmy kilka sztuk sekwoi. No i temperatura spadała w niektórych momentach do minus trzech. Jest rzeźko. Słoneczna Kalifornia. O tym, jaka jest temperatura, nie świadczy szron. Jest zero albo minus jeden. Słoneczna Kalifornia. O mój Boże, jakie auto. O ja. Rejestracja Alaska. W Kalifornii nie pada śnieg? Pada. Oczywiście w górach. Jesteśmy dwa tysiące sto siedemdziesiąt metrów. Idziemy do Shermana, a później idziemy tutaj do tego skupiska. No startujemy.
Cały czas stoisz.
Jak na razie przyznamy szczerze obydwoje, że no drzewami jesteśmy wręcz zachwyceni. Natomiast po prostu no szkoda, że na chwilę obecną jest to wszystko podgradzane, że nie można nawet dotknąć tam, Jola. No naprawdę.
To to powinni dać tutaj jako...
I że ona się jeszcze trzyma. No po prostu szok. I że to drzewo w ogóle jeszcze na...
Tam się wyrwał.
Tak, my sobie chodzimy, a tutaj zapomnieliśmy o wężach i innych duperelach. No zobacz. Zrób mi tu zdjęcie.
O Jezu.
Normalnie gra o tron. Gra o tron. No jak to drzewo się nie przewróci, skoro tak naprawdę rzecz biorąc jest już podkopane? Ono nie dosyć, że się jest cholernie wysokie. Jest no przeogromne. I ono się nie przewróci. Jeszcze stoi na zboczu. Jakie musi mieć silne korzenie.
Tak.
Ciekawe, jakie po prostu, jak te korzenie głęboko, ale jak one muszą głęboko w ziemię wrastać i to drzewo jeszcze żyje, po prostu żyje, tam jest...
Takie w ogóle silne.
Jezus.
I to się odbuduje. Będzie to trwało, ale to się odbuduje.
Ale to jest po prostu no coś...
A zobacz tam jak stoi taki sama kora.
Tak. Mhm.
Niesamowite.
To jest w ogóle wszystko, to jest po prostu jakiś kosmos. Po prostu jakiś kosmos.
Ale to, to się już powaliło.
No.
Już zupełnie suche, więc wiesz, ile to musi lat tutaj leżeć?
A wiesz, że jeszcze gdzieś jest taki, taki, że autami przyjeżdżają?
Jest. No tutaj jakby był wjazd autem, to też by zrobili, przecież przejechałoby. Tylko że patrz, jak ludzie popisali.
No. To jest właśnie to, że takie...
Już popisać to trochę głupota jest, to już jest no kicha. O, zobacz to.
No co? I rozłóż ręce, no. Normalnie abstrakcja.
Ale zobacz to, no to. I też już się tak troszeczkę nadpala, widzisz? Widzisz to? Ono też się nadpala.
No. A tu jest to, co żeśmy przechodzili, co się drzewo zawaliło.
A ono... A, no tak, tam z góry żeśmy robili zdjęcie.
No. No po prostu... To już nie są kłody, to są... No nie wiadomo, jak to nazwać.
Ono poleciało na inne drzewa, wiesz?
Jesteśmy w Szuflandii, nie?
Ono po prostu poleciało na inne drzewa.
Idziemy się zaraz napić polokokty.
Jest napisane, ile ma lat? dwa tysiące. Już mamy tak dużo, że...
Już wyjeżdżamy z Sekwoi, ale tu jest wszędzie po prostu są one.
O, tu. One jeszcze się gdzieś rozsiewają, tak? Tu, tu. Tu między lasem one jest ich pełno.
A widzisz, w tą stronę jakbyśmy tutaj przyjeżdżali, tak naprawdę by nie trzeba było wchodzić. Bo z tamtej strony, nie?
To tu byśmy zobaczyli wszystkie.
No, tu już byśmy widzieli. A z tamtej strony tylko te dwie widzieliśmy, nie? A tu zobacz, ile ich jest. Bo właśnie teraz będziemy jechali na południe i tutaj jak się wjeżdża od strony południa, to jest ich tutaj więcej właśnie.
No niesamowite. dwa tysiące dwieście.
No przecież jakbym tędy jechał, jakbyśmy tędy wjeżdżali, to bym się zasikał, zanim byśmy dojechali. Da, no to wszystko, te wszystkie jasno-brązowe to są wszystko sekwoje.
dwa tysiące dwieście lat drzewo.
Zobacz tu, Jola. Po co mi było tam wchodzić? Przecież ja mogłem tędy się przejechać. To wszystko są sekwoje.
O, no zobacz, jak to wygląda.
To wygląda jeszcze piękniej niż tam na szlaku.
No, tam y, aż popękało na górze, tam się paliło.
O właśnie. I o to chodziło.
A, auto przejeżdża.
Wszyscy się ustawiają w kolejce po to, żeby właśnie tylko o to chodziło. Żeby tu przyjechać właśnie po to.